Witam wszystkich bardzo serdecznie po raz czwarty i zapraszam do losowania kolejnej pary. Do obejrzenia losowania kolejnej pary. No dobrze. Reszka koszyk pierwszy, orzeł koszyk drugi. Zaczynamy. I jest to reszka. Reszka, czyli koszyk drugi. Proszę bardzo. I jedziemy dalej. Reszka parzyste, orzeł nieparzyste. Reszka parzyste, orzeł nieparzyste, orzeł, czyli wywalamy nieparzyste. Proszę. 1, 3 i 5. Zostały dwie karty. Proszę. I lewa czy prawa proste. Powtarzam po raz czwarty chyba, że jeżeli wylosuję kartę lewą, to ona jest zwycięzcą. Reszka karta lewa, orzeł karta prawa. Proszę bardzo. O Jezu, gdzie to poszło? Aż tutaj. Ale się kręci. Reszka, czyli karta lewo. I zobaczymy, kto jest tym zwycięzcą. A wylosowanym jest Heavy Storm. I Heavy Storm to jest Zawisza Bydgoszcz. Czyli Zawisza Bydgoszcz to pierwszy uczestnik czwartej pary 1/8 Pucharu Polski. Ale długie nazwy. No i losujemy teraz towarzysza dla Zawiszy. Proszę bardzo. Orzeł parzyste, reszka nieparzyste. Orzeł parzyste, reszka nieparzyste i reszka. Czyli znowu będzie tym razem szybkie losowanie, bo wywalamy jedynkę, trójkę i piątkę. Zostają dwie karty. Proszę bardzo. I reszka lewa, orzeł prawa. Proszę bardzo. Reszka lewa, orzeł prawa. Orzeł, czyli prawa. A kto to będzie? Tyrant Dragon. A Tyrant Dragon to Legia Warszawa. No, czyli ciekawy pojedynek Legia Warszawa kontra Zawisza Bydgoszcz to para numer 4 1/8 Pucharu Polski. Dziękuję i zapraszam za chwilę. Nadawał Mit.